Amfiteatr w Koninie to miejsce z historią i ogromnym potencjałem, które od lat czeka na drugie życie. Choć przez dekady gościł koncerty, festyny i wydarzenia kulturalne, dziś jego stan techniczny pozostawia wiele do życzenia. Czy nadszedł czas na remont i przywrócenie mu dawnej świetności?
Uważam, że tak. Tyle lat był, były imprezy, było bardzo fajnie. Miejsce dobre, parking duży.
To było miejsce, gdzie się wszyscy spotykali, były derby, e, była radość, była muzyka i było to miejsce e, z, z kulturą związane, więc e, bardzo, bardzo nam tego brakuje.
Przede wszystkim dla młodzieży, zresztą dla dorosłych ludzi też, żeby no, działo się, żeby ludzie chcieli mieszkać w Koninie.
Było przepiękne i zostało zniszczone, więc jestem za, za tym. Jest potrzeba wielka.
Opinie są jednoznaczne. Koninianie chcą, by amfiteatr znów tętnił życiem. Dla wielu to nie tylko miejsce koncertów, ale wspomnień i lokalnej tożsamości. Teraz wszystko zależy od decyzji władz i możliwości finansowych miasta. Czy doczekamy się modernizacji? Czas pokaże.